Witam, do dzisiejszego treningu będziemy wykorzystywać gumę. Ja mam czerwoną, jeżeli masz w domu średnią, żółtą, w zależności od oporu wykorzystujesz swoją gumę. Skontroluj mięśnie brzucha, stopy kolana na szerokość bioder. Oczywiście zaczynamy od rozgrzewki. Puść sobie swoją najbardziej ulubioną muzykę i zaczynamy działać. Ramiona długie, barki daleko od uszu. Wdech, unieś ramiona w kierunku sufitu. Wydech, swobodnie opuść do dołu. Na razie bez większego napięcia, bez większego naporu. Wdech i wydech. Kontrola mięśni brzucha. Przy wdechu oddychamy klatką piersiową. Przy wydechu angażujesz jeszcze mocniej mięśnie brzucha, jeszcze mocniej mięśnie międzyżebrowe. Jeszcze raz wdech i wydech. Unieś ramiona góra, zatrzymaj. Stabilne biodra, przechyl ciało delikatnie w kierunku na prawo. Wdech, powrót, wydech na lewo. Biodra są stabilne, kolana lekko ugięte. Wykorzystaj siłę mięśni bocznej części pleców, mięśni bocznej części brzucha do skłonu. Staraj się, żeby Twoje ramiona były cały czas w jednakowym ustawieniu. Budujemy tutaj z ramion i naszego kręgosłupa taką literę Y. Jeszcze raz. Wydech, wdech i z wydechem łączymy obydwa ruchy. Wdech, opuść ramiona do dołu. Wydech, unieś góra, skłon do boku na prawo. Wdech, wydech, góra i skłon do boku na lewo. Wdech, opuść ramiona. Wydech, góra, skłon do boku na prawo. Wdech, wydech. Im dłuższy wydech, tym więcej mięśni w okolicy swojego tułowia angażujesz do działania. Talia się zwęża, żebra się ściągają. Ostatni raz na lewo. Wydech, wdech, powrót. Wdech, unieś ramiona na przedłużeniu barków. Wydech, naprzemienne prostowanie, uginanie swojego ramienia. Pamiętaj, żeby oba ramiona, czy to ramię ugięte, czy to ramię wyprostowane, było przedłużeniem Twoich barków. Jeżeli mimo wszystko czujesz, że więcej jest napięcia w karku niż w samych ramionach, pamiętaj, że możesz opuścić łokcie ciut poniżej linii barków. Kontrolujesz nadal mięśnie brzucha, patrzysz przed siebie, nie na sufit i broda jest lekko wycofana. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech. Z wydechem teraz przeciśnij ramiona i gumę poza linię bocznej części Twojego ciała. I tutaj już bardziej wkładamy siłę w napięcie mięśniowe. Wydech, I wdech, powrót. Wydech. Brzuch się pięknie ściąga do wewnątrz, plecy wyprostowane. Napnij tylne części ramion, napnij boczne części pleców. Jeszcze raz. Wydech i wdech. Powrót. Rozluźnij ramiona, rozluźnij barki. Przełóż sobie teraz gumę mniej więcej w okolicy dolnej części żeber. Chwyć za gumę tak, żeby Twoje dłonie znalazły się na przedłużeniu łokci, czyli mniej więcej kąt prosty w stawach łokciowych. Wydech, wysuń ramiona do przodu, na zewnątrz i wdech, powoli wróć. Wydech, na zewnątrz i wdech, powoli wróć. Wydech, pchnij gumę na zewnątrz, otwórz klatkę piersiową i wróć. Moment wydłużania ramion. Ściągasz mięśnie brzucha. Kiedy guma jest naciągnięta, Twoje mięśnie brzucha, żebra pchają się do środka w kierunku gumy. Wydech i wdech, powrót. Jeszcze dwa razy. Wydech i wdech, powrót. Jeszcze raz. I wdech, powrót. Ja wiem, ramiona są słabsze. Staramy się teraz pogłębić na raz, dwa, trzy i wdech, wracamy. Ale trzeba je wzmacniać, żeby były silniejsze. Staraj się nie wykonywać zbyt dużych pulsowań. Kontrolujesz napięcie i delikatnie pulsujesz bez kołysania resztą ciała. Raz, dwa, trzy i wdech, powrót. Wydech, raz, dwa, trzy i wdech, powrót. Jeszcze raz. Wydech, raz, dwa, trzy i wdech, powrót. Wydech, wysuń ramiona w przód przed siebie i wdech, powrót. Wydech. Dolna przednia część żeber stara się wcisnąć w dolną, tylną część żeber. Jeszcze raz. Wydech i wdech. Rozluźnij, rozluźnij swoje ramiona, rozluźnij barki. Nasza guma szeroko rozłożona teraz idzie pod lewą stopę. Rozłóż szeroko, cała Twoja stopa kontroluje gumę. Chwyć teraz za gumę mniej więcej na wysokości swoich bioder. Jeżeli poczujesz, że guma Ci się wcina w przestrzeń pomiędzy kciuk a palec wskazujący, wyciągnij kciuk na zewnątrz. Stopa lewa mocno osadzona, wdech, wydech, ściągnij mięśnie brzucha, rozłóż łokcie po zewnętrznej i wdech, powrót. Wydech, ruch się zaczyna ze stawów barkowych. Twoje łokcie kończą na przedłużeniu barków. Dłonie są milimetr, 2 milimetry poniżej linii Twoich łokci, Twoich barków. Wydech I wdech, powrót. Pokazuję ruch niewłaściwy, nie podciągamy dłońmi. Wydech, łokcie po zewnętrznej i wdech, powrót. Trzymasz brzuch i lewy pośladek pod kontrolą. Jeszcze raz. Opuść, chwilkę rozluźnij. Zmieniamy nogi. Prawa stopa. Skontroluj mięśnie brzucha. Wydech, odwiedź oba ramiona i wdech, powrót. Wydech, ściągnij mięśnie brzucha. Twoje łokcie pierwsze. Wydech i wdech, powrót. Wydech i wdech, powrót. Pamiętaj, ruch wykonujemy w stawach barkowych, a nie barkami do uszu. Jeszcze raz. Rozluźnij. Twoja lewa stopa idzie na gumę. Stopy kolana na szerokość bioder. Nadal trzymasz gumę w dłoniach. Skontroluj mięśnie brzucha. Podwiń biodra lekko pod siebie. Wydech. Unieś ramiona w przód, przed siebie i wdech, powrót. Wydech i wdech. Zakres ruchu w zależności od siły Twojego ciała. Jeżeli czujesz, że na przedłużeniu barków ten ruch już idzie za daleko, nie masz siły, napinasz szyję, napinasz odcinek lędźwiowy, zrób mniejszy ruch. Jeżeli dasz radę, wydech, unieś łokcie, ramiona na przedłużeniu barków. Wydech i wdech, powrót. Jeszcze raz. Wydech i wdech, powrót. Wdech i z wydechem skład ramiona na przedłużeniu Twoich uszu. Skontroluj grzbiet, trzymaj mięśnie brzucha. Na końcu napnij mięśnie ud, pośladków i ściągnij mięśnie brzucha. Jeszcze raz. Wydech i wdech, powrót. Przechodzimy sobie do siadu w przód, siad półpłotkarski. Prawa stopa z przodu, lewa idzie do tyłu. Spróbuj rozsunąć kolana w miarę możliwości szeroko. Wyciągnij swój prawy pośladek na zewnątrz. Wdech, ramiona szeroko po zewnętrznej. Wydech, twist na lewo. Wdech, wracasz. Wydech, twist na prawo i wdech, wracasz. Wydech, wydłuż kręgosłup przy skręcie. Twój kręgosłup zachowuje się dosłownie jak śruba, jak korkociąg. Idzie do góry i wdech, wracamy. Wydech i wdech. Jeszcze raz. Wydech, wdech i z wydechem. Zatrzymaj ramiona szeroko po zewnętrznej. Skłon do boku na lewo. Sięgasz swoją lewą dłonią w kierunku prawego kolana. Wydech i wdech, powrót. Piękny, długi kręgosłup. Za każdym razem spróbuj wyjść jeszcze wyżej i jeszcze sięgnij dalej. Jeszcze raz. Wydech I wdech, uwaga, skłon do boku na prawo, wyciągnij lewy bok. I wdech, wróć. Wydech, skłon do boku na prawo, wyciągnij swój lewy bok. Wydech i wdech. Wydech i wdech. Jeszcze raz. Wydech. Wdech, zatrzymaj. Wydech, twist na prawo i przytrzymaj chwilę pozycję. Wycofany prawy bark, podciągnięty dół brzucha. Wyciągnij swoją pachwinę lewą. Przy kolejnym wydechu rozluźnij pozycję. Zmieniamy stronę. Brzuch pod kontrolą. Wyciągasz swój lewy pośladek, spróbuj rozsunąć uda, kolana jak najszerzej. I pamiętaj, zawsze miej poduszkę przy sobie lub ten kocyk, lub kostkę, jeżeli masz. I tutaj znowu, jeżeli Twoje biodro, któreś z bioder nie wytrzymuje pozycji, możesz sobie zwinąć w tej chwili na przykład pod lewe biodro matę lub włożyć poduszkę, żeby troszeczkę odciążyć tutaj swoje biodra. Wdech, ramiona szeroko po zewnętrznej, wydech, twist na prawo, wdech, powrót, wydech, twist na lewo, przeciągnij się. Wydech i wdech, powrót. Wydech i wdech, powrót. Odpręż kręgosłup, rozluźnij biodra. Nawet jeżeli Ci jest trochę niewygodnie teraz w tej pozycji, staraj się dążyć do tego, żeby rozluźniać biodra, rozluźniać, wydłużać kręgosłup. Jeszcze raz. Wydech, wdech i z wydechem. Ramiona szeroko po zewnętrznej, wydech, skłon do boku i wdech, wracamy. Staraj się wydłużyć prawe ramię od spodu, lewe od góry. Wydłużasz kręgosłup, wyciągasz się z bioder. Nie osiadaj mocno na biodrach, staraj się poczuć, że Twoje ciało się poddaje. Wydech i jeszcze raz. Wdech i wydech. Wdech, ramiona szeroko, wydech, przejdź na lewo, wyciągnij prawy bok i odepchnij się. Wydech, kontrolujesz piękny, długi kręgosłup. Wydech i wdech. Pamiętaj, że wydech idzie z całej przestrzeni Twojego środka tułowia. Wydech i jeszcze raz. Wydech, wdech, wydech. Twist na lewo, zatrzymaj. Wycofaj swój lewy bark, ściągnij łopatkę. Staraj się delikatnie pchnąć prawe biodro do przodu. Podciągnij dolne partie brzucha. Spokojnie sobie oddychasz.
I rozluźnij. Tyle przy dzisiejszym treningu. Mam nadzieję, że ramiona, nogi, brzuch były wyczuwalne. W następnym treningu z gumą będziemy pracować nad naszym grzbietem, przestrzenią pomiędzy łopatkami. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.